Siemano wszystkim, chwilowo nagrywam dopiero filmik, ale oto konwój, który się odbędzie dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku od godziny dwudziestej pierwszej mamy start. Tak, opis serwer, sy-, symulacja druga, zbiórka dwudziesta trzydzieści, start dwudziesta pierwsza, ładunek dowolny, ciężarówka dowolna, start Katowice Kopalnia Steinbruch, dojazd Genua, terminal Contarier. Zapraszam o inne firmy. Tutaj symulator dwa. I zapraszam na konwój urodzinowy. A urodzinowy z tego powodu, że firma ma już, y, cały miesiąc. Więc git, więc co ludzie. Ja się z wami żegnam. No i cześć.